Jeśli chcesz mieć silny chwyt i mocne przedramiona, to łap trzy ćwiczenia, które Ci w tym pomogą. Jeśli wiszenie na drążku oburącz nie sprawia Ci problemu, to weź taki ręcznik, przerzuć go przez drążek, chwyć dłońmi i zacznij wisieć. Na początku na prostych rękach, ale jeśli dasz radę, to powiś na rękach ugiętych, a najlepiej to podciągaj się na drążku. Wtedy Twoje dłonie bardzo dużą pracę muszą wykonać, a dodatkowo przedramiona się wzmacniają. Do kolejnego ćwiczenia potrzebujesz sztangi, obciążenia i gumy. Ustawiamy sobie gumę z obciążeniem na końcu sztangi, układamy dłonie nachwytem i zaczynamy zwijać gumę w taki sposób, aby ciężar uniósł się nam do góry. Później opuszczamy i gdy wykonamy cały ruch, oczywiście możemy przejść z dłońmi z nachwytu do podchwytu. Przedramię ma aż dwadzieścia mięśni, które możemy sobie podzielić na te zginające i te prostujące, więc ważne, aby zaakcentować wszystkie, więc ważne jest, żeby kombinować z ustawieniem dłoni. Trzecie ćwiczenie ze sztangą. Jedna ręka do nachwytu, druga do podchwytu i teraz wykonuję sobie rotację. Pracuję nadgarstek, pracuję przedramię, pracuję także biceps, więc bardzo kompleksowe ćwiczenie. Oczywiście jeśli dasz radę oburącz, można by to było spróbować zrobić nawet jednorącz, ale teraz będzie dużo trudniej. Pamiętaj, żeby zarówno rozpędzać sztangę, jak i później nią hamować, więc ruch raczej spokojnie.